Cześć, halo, z tej strony Elis, jak zawsze jak coś nowego, to ja powstaję z martwych na tym YouTubie i tym razem jest tak samo, bo mam do pokazania dwie nowe kolekcje, ale tym razem w trochę innej formule niż zwykle, ponieważ zawsze jak były kolekcje, kolekcje wydawane są ostatnimi czasy zazwyczaj w parach bądź w trio, to i zawsze pokazywałam je razem. Tak tym razem pokażę Wam je osobno, ponieważ jest ku temu cel. A jakiż cel? Ponieważ tak jak wiecie, zawsze dzięki E A Creator Network mam kod nie tylko dla siebie, ale również dla całej społeczności, dla tej jednej wybranej osoby. I tym razem kod będzie nie do wygrania, a do zdobycia samodzielnie, a mianowicie gdzieś w tym filmiku będzie ukryty kod w częściach, który trzeba będzie sobie złożyć i samodzielnie wypróbować, który będzie prawidłowy i który zadziała i dzięki czemu dostaniecie właśnie dostęp do tych kolekcji. Jeden będzie na jedną kolekcję, drugi będzie na drugą kolekcję, dlatego filmy będą osobno, żeby na pewno nic się nie pomyliło i żeby zawsze e, była większa szansa na to, że ten kod po prostu złoży się prawidłowo. No i cóż, igrzyska trzeba już <laughs> zacząć. Nie no, oczywiście, że nie. Mamy dwa, dwie kolekcje od znów w, w, we współpracy z twórcami i uwaga, ja tych twórców bardzo lubię i naprawdę uważam, że robią świetne rzeczy i mam bardzo wysokie oczekiwania. Jak wiecie, moje oczekiwania są zawsze bardzo wysokie i często czuję lekkie rozczarowanie, bo przez to, że ja mam no, takie wyobrażenie w swojej głowie, to często nie są te moje wyobrażenia spełnione. Sama sobie coś wymyślam i potem jestem zła, że to nie jest zrealizowane. Ale spójrzmy na to, co za tym jest. Ale ja już mam tę łazienkę. Tak, mamy łazienkę z klasą i to jest chyba ze współpracy z S Y P. Um, I ona robi tak cudowne rzeczy, więc mam nadzieję, że będzie tak. Oraz druga rzecz to jest słodki powab i to jest A Harris. Nie potrafię powiedzieć tej nazwy, ponieważ jest dość skomplikowana, to jest ta z tymi zerami. I ja uwielbiam włosy właśnie od tego twórcy, więc mam nadzieję, o, A Harris zero zero Britney i mam nadzieję, że to będzie cudowne, bo te, ci twórcy naprawdę robią super rzeczy. Zaczynamy od pierwszej kolekcji, czyli właśnie od kas, bo to zawsze od kasy zaczynamy nową grę, yy, więc tak też zobaczymy. Czy ja to w ogóle mam zainstalowane? No powinnam mieć, prawda? Kolekcję. Nie mam dwóch kolekcji, ale to pamiętam. O, mam, dobrze. Nie mam tych dwóch kolekcji, albowiem e, nie brałam wtedy udziału, bo brałam ślub. <laughs> I nie wzięłam tych dwóch kolekcji wtedy. E, ale dobra, zaczynamy. Nowa gra. No i zaczynamy właśnie od tego pierwszego, pierwszej kolekcji. Nie, dziękuję. Pierwsza kolekcja, czyli od E Harry zero zero Britney. E, zaraz sprawdzimy, jakie tu mamy rzeczy. No oczywiście w tych pakietach nigdy nie ma dużo, w tych kolekcjach nigdy nie ma jakichś e, super wielkich ilości nowych elementów, ale trzeba próbować i trzeba zobaczyć, co tutaj jest ciekawego. Już widzę, że dla mężczyzn są i są te modne kokardki, tak? Bo to teraz te style takie z lat dwutysięcznych. <laughs> Nie idźcie tą drogą, proszę.
No i te kokardki tak zdecydowanie są tutaj i też w różnych kolorach. Nie no, słuchajcie, mimo że to nie jest w moim stylu, to wykonanie jest bardzo dobre. To jest wykonane świetnie i uważam, że no tego właśnie się oczekuje, kiedy się kupuje coś, tak? Jakąś kolekcję, jakiś dodatek, jakieś rozszerzenie typowo, nie wiem, obojętnie już co, to, że chcemy mieć dobrą jakość. Czy nam się podoba, czy nie, to już jest sprawa typowo indywidualna. Mi się na przykład to mi się średnio podoba, ale uważam, że wykonane jest świetnie. E, mamy też swytr, bardzo fajna tekstura, wygląda na ciepły, taki komfortowy, wygodny zimowy sweter. No męski też mi się nie bardzo podoba, ale wykonanie jest bardzo ładne. To już mamy coś podobnego. I ja nawet kojarzę tego Sima, który ma tę bluzkę. Wiecie, o, o Romeo miał na imię, czy coś takiego? Z... Jezu, jak się nazywa to otoczenie? Mi się koja- nie pamiętam. Ale mi się bardzo to, to kojarzy z tym i tu nie ma nic nowego. To okej. I tu mamy żabot. Żaboty mi się kojarzą z Harrym Potterem i z Ronem, który szedł na ten bal. <laughs> Właśnie z takim żabotem całym. To mi się też nie podoba i nie lubię koszul z krótkim rękawem. No i tutaj, oj, takie dosyć, to powiem wam, mm, jakby to powiedzieć, takie ni to męskie, ni to damskie, takie bardzo ym, dla obu płci, bo ten kołnierzyk jest taki, trochę takie babcine bym powiedziała, babcine. Wykonanie bardzo dobre. Czy mi się to podoba? No, nie w moim stylu, ale wykonanie bardzo ładne. Co mamy dalej? Nie mamy żadnych strojów całościowych, natomiast jakie mamy tutaj spodnie? Mamy spodnie z łańcuszkami, też takie kiedyś nosiłam. Można było kupić osobno nawet takie łańcuchy. Dżinsy jak... Aha, one mają kokardki. No te kokardki mi się, słuchajcie, nie podobają, bo ja nie jestem fanką akurat tego trendu, ale kolory bardzo ładnie, wykonanie jest spoko. I krótkie spodenki, może ja wyłączę tak, żeby zobaczyć je w pełnej krasie. E, krótkie spodenki spoko, ale takie dziwna ta długość, nie lubię takiej długości w męskich spodenkach. No ale dobra, kolory bardzo ładne. Co mamy tutaj dalej? Nie mamy żadnych ozdób, a buty? Mamy jedną parę butów i te skarpety tutaj, e, takie trochę mokasyny. Ładne. Nie, buty mi się podobają, bardzo ładne są. Takie trochę toporne mi się wydają, takie trochę grube. Ale wykonanie znów bardzo ładne, więc trzeba przyznać, że jak najbardziej wykonanie jest na plus. Czy mamy jakieś gotowe style z... Nie, bo to nie jest z tego pakietu. I to jest wszystko, co mamy dla mężczyzn. Dla dzieci, dla nastolatków. No, dla nastolatków to samo, co dla mężczyzn, ale Czy dla dzieci Słodki Powab nie oferuje nic? Czyli przechodzimy w takim razie do kobiet. Co kobietom nam tutaj oferuje ten, e, ta kolekcja?
Turkey Shooks.
Oferuje nam taką bluzkę. Hej, mam nawet podobną, tylko bez kokardek, tylko na guziki. <laughs> Ładna. To mi się podoba. Bardzo taka dla nastolatek mi się wydaje. E, czyli taka w modzie, bardzo ładne wykonanie, ładne tekstury, spoko. Mm, to takie lata dziewięćdziesiąte bardziej nawet. I takie do spania się nosiło kiedyś z tymi kokardkami. <laughs> Nie, też ładne wykonanie. To wygląda jak z tego materiału, który tak się mocno rozciąga. Kolejna bluzka, no to też mi się kojarzy z tym, co już kiedyś ja widziałam na żywo w modzie, jeszcze zanim pewnie część z naszego tutaj, z naszej społeczności w ogóle była na tym <laughs> świecie, się urodziła. To akurat mi się nie podoba. To mi się nie podoba, to mi się kojarzy z Bawarią. I to coś takiego, o Jezu, coś takiego kiedyś też się nosiło. Ja nawet mam zdjęcie jakieś, chyba na koniec liceum, gdzie mam właśnie sweter i mam taką bluzkę z kołnierzykiem założoną. Ładnie wykonane, ale też mi się nie podoba, nie mój styl. No i to też pamiętam, jak kiedyś takie te dekolty były modne. No słuchajcie, to jest coś, co, co mi się nie podoba, jeśli chodzi o modę, ale wykonanie naprawdę jest super, więc jeśli komuś to się podoba, to na pewno będzie zadowolony, bo, bo to jest wykonane super. Ta sukienka jest na przykład bardzo ładna. Dziewczęca, taka, no bardzo dziewczęca, bardzo fajnie zrobiona. I tu jest druga. Ho! To taka trochę też taka a la Chanel. <laughs> Taka, jaka była chyba w ostatnim dodatku. Też ładne całkiem. To takie lata sześćdziesiąte bym powiedziała. I spodnie, o, całkiem sporo. Bardzo dużo rzeczy jest dla kobiet. Mało dla mężczyzn, a bardzo dużo dla kobiet. Takie spódniczki też pamiętam. Więc słuchajcie, mnie to tyłka nie urywa, bo no niestety ja to pamiętam i kojarzę to ze złymi czasami w modzie. Spodnie. Oj, spodnie bardzo fajnie zrobione. Uważam, że bardzo ładne tekstury. Mimo że te przeszycia też nie do końca mi leżą, to myślę, że, że pewnie którejś sim, któraś moja simka to założy. No tutaj ta kokardka, taki detal. Jak ktoś lubi kokardki, to, to może mu się spodobać. Ale to jest dokładnie to samo, tylko właśnie z tym, z tą kokardą. Krótkie spodenki. O, spodenki są mega urocze. Właśnie takie dla nastolatki mi się kojarzą. Bardzo ładne. I tu spódniczka, ale z taką właśnie odcinaną, odcinanym dołem i kokardką kolejną. No i ostatnie to jest właśnie taka o spódniczka w kratkę a la Britney Spears. Czy mamy do tego coś, co pasuje? Na przy-, to? Nie, a to? To nie wiem w sumie, co by do tego było. Tutaj tak naprawdę wszystko do siebie pasuje, bo to jest wszystko w tych samych kolorach, więc to jest super, bo można zrobić y, tak naprawdę zestawy Biorąc wszystko stąd i wszystko się miesza i wszystko pasuje, więc to super. Nic nie ma w żadnych dodatkach, no i obuwie. Mamy jedną parę butów, też z kokardką, takie dosyć toporne, takie bardziej nawet platformy, jak to kiedyś były. Okej, nie do końca w moim stylu, ale fajnie, że te kolory właśnie wszystkie do siebie pasują i to jest chyba wszystko w tych kolekcjach. Wydaje mi się, że to wszystko, że tutaj nic nowego raczej nie będzie. Nie, to jest wszystko to samo, tylko że po prostu mm, wybrane ubrania. Gotowego stylu nie ma żadnego. Mimo że przecież um, ten twórca robi fryzury i to robi ich dużo i ładnych rzeczy, no nie ma fryzur żadnych dla kobiet. I to tyle, słuchajcie, tyle byłoby z tych kolekcji. Bardzo szybko, bardzo szybki przegląd. Jestem ciekawa, czy Wam się podobało. Słuchajcie, szukajcie kodów właśnie tutaj, bo tylko jedna osoba, która pierwsza zdobędzie ten kod, która pierwsza dobrze ułoży ten kod, ma szansę zdobyć tę kolekcję. Moja ocena tej kolekcji to jest sześć na dziesięć, a dlatego, że ja po prostu nie czuję tej mody, ale wykonanie moim zdaniem jest dziewięć na dziesięć zdecydowanie i to może się podobać. I to jeśli lubicie kokardki, jeśli lubicie taki styl, który ja kiedyś nosiłam, nie, a inni może niekoniecznie, no to wtedy może im się to spodobać. Mi za bardzo tak średnio. Ale to tyle. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam Was na kolejny filmik z przeglądu, tym razem łazienki od Syf, dlatego odsyłam Was do kolejnego filmu. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć. No i jeszcze raz oczywiście dziękuję E A Creator Network za kody, bo to bez nich to by nie wyszło. Dzięki, cześć.